Wojtek, nowy rok, stara ja, ale chyba się zapiszę na siłownię.
O, na siłowni odporności psychicznej?
A jest taka?
No jasne, że jest. Wyobraź sobie, że podnosisz ciężary pozytywnego myślenia, robisz stretching elastyczności emocjonalnej i takie sprinty w rozwiązywaniu problemów.
Muszę przyznać, że brzmi trochę inaczej niż taki zwykły trening na siłowni. E, A jak takie ćwiczenie miałoby wyglądać?
Mógłby być to na przykład wieczorny dziennik wdzięczności. Wyobraź sobie, zapisujesz trzy rzeczy, za które jesteś sobie wdzięczna. To pomaga skupić umysł na rzeczach, które zrobiliśmy dobrze, na pozytywach. Wzmacnia odporność psychiczną. Daje kopa, jak ta kawa.
No dobrze, to ja zacznę dziś e, od zapisania, że jestem wdzięczna za e, naszą rozmowę. Brzmi jak dobry początek, prawda?
Absolutnie. A kto wie, może za jakiś czas, za parę tygodni poczujesz się jak taka prawdziwa, super odporna superbohaterka.
Oby tak było. Dzięki, Wojtek, za tę lekcję.
Do usług. I pamiętaj, że najwie- najważniejsze to ćwiczyć regularnie, zarówno na siłowni, jak i w życiu.